Siemano widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Brawl Starsa, tak? Mm, zagramy sobie w Brawl Starsa, czekajcie, bo mam dziwnie kamerę ustawioną, dobra. Zagramy sobie w Brawl Starsa. Yy, przepraszam za tą przerwę, bo mnie już dawno nie było. Czekaj, ściszymy to. Ściszymy to, dobra. Walka z robotem będzie za niedługo, to dobra, klub. Przecież wiem, że dołączył do mnie Steve. Jakiś. Dobra. Dajemy sobie sklepik, co w nim będzie. Czte... Co? czterdzieści dziewięć za darmo. Mała skrzyneczka. Wiadomo, że nic nie wypadnie. No, mówiłem, trójeczka, nic nie wypada. Star Powera też nie możemy kupić. Bo tak. Dobra. Witam sobie, będziemy grać. Też, dobra, tu. Zaczynam grę. Co ja gram? A dobra. Solo? Tak, solo. Solo, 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 o, o. Piękne solo, solo. Gram z Szelką, tam jest M C Szelka. Tylko ja się nie chcę pokazać, wiecie o co chodzi. Dobra, czekajcie, bo tu ktoś jest. A nie ma. Yy, dobra. Widzowie, ja chyba będę nagrywał bez tej, bez twarzy, bo wtedy to się tak zacina. Nie, nie będę nagrywał twarzy. Oczywiście zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na kanale i będziecie prosami. A jak nie dacie, to będziecie nubami. Więc lepiej zostawcie, niż się bać, że będziecie nubami. Ale nie musicie. No ale ja bym chciał, no bo wiecie, Wojan ma jakoś milion ileś, milion subskrypcji, subskrybentów, a to jest dużo, a ja mam mało, no jakoś mam szesnaście. Wiecie, o co chodzi, come on boy. Dobra, ja mu tam nie pomagam, on sobie musi sam to zrobić. To jest najłatwiejsza gra właśnie w ten. No, otoczyli mnie. Leon. Ono, teraz giniesz, giniesz. Uciekaj. Dobra, ja się poddaję. Uciekam. Uciekać. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. W końcu. No ja zginę, on się rodzi. No to jest najgorsze właśnie. Jest, wielkie starcie. Yeah, wielkie starcie. Wielkie starcie. Wielkie starcie, starcie.
Dobra. Ja się obawiam, że my to wygramy. Nie no, pewnie przegramy. Jak ja teraz ginę, to znaczy, że przegrywamy. Przegraliśmy. Przecież, no, przegraliśmy. Ale i tak, i tak dostaniemy osiem pucharków, siedem. Zapraszam was do klubiku, który się nazywa K P P I. Dobra. Czekajcie. Klub? A, pokazywałam was. Znajomi. Nie mam tu zbyt dużo tych znajomych, ale okej. Okay. Zagramy sobie inną postacią. Teraz. Bo nie chcę was przynudzać. Przynudzać. Mortisem nie zagramy. Zagramy Frankiem, bo akurat nie chcę marnować pieniędzy. Chcę na Nitę. Frank, zaczynamy gierę. Giera, giera, giera. Dobra. Frankiem będziemy sobie grać. Ten film już trwa cztery minuty. Nagrywam ten film o... Powiem wam na końcu. Powiem wam na końcu. Albo czekajcie teraz. dziewiąta pięćdziesiąt trzy nagrywam film. Dobra. Czekajcie, gdzie oni są? Gdzie oni są? Tu, tu jest, tu jest jakiś. Jessie. Jessica. Jessica, mam więcej H P od ciebie. Więc lepiej ze mną nie zaczynać. Ja jestem youtuberem, a wy nie. szesnaście ma subskrybentów mami. Okej, czekajcie, bo tam Kiełas właśnie rzuca tymi swoimi... No wiecie czym. Wiecie czym. Dobra, to jest... Rzucił tą bombę wielką. O, tu, tu, na nią, na nią, na nią. O dobra, nie, nie, działko rzuci. O no, kryje się. Ja już się muszę kryć, bo... O, wielkie serce, super. Wygramy to, czy przegramy? Wygramy, czy przegramy? No. Jeszcze raz by walnęła i by to wygraliśmy. Dobra, jeszcze potrzebujemy dwie gry Frankiem i będzie dziesiąta. Dziesiąta ranga. Od tam są dwie skrzynki, to ty idź na tamtą jedną, ja idę na tą.
Kto szybciej rozwali, kto szybciej rozwali, ja. Yeah. Ja rozwaliłem szybciej. Co? Zginął już. <laughs> Śmieszne. Fajnie, że zginąłeś. Ale jeszcze jak to przegramy, to będę płakał. Czekaj. O, dobra, dobra, dobra. Czekaj, czekaj, złapię go. Yeah, boy. Oh no, oh no. Ja zabił go. Super. Oh no, uciekaj. Uciekać, uciekać. Kryj się, kryj się, kryj się, Michał. Kryj się, Michał. Help me. Frank. Ono zginął. Uciekaj. Kryj się, padnij, padnij. Ziemia. Ziemia ratować youtubera, <laughs> który ma jedenaście, szesnaście subskrybentów. Dobij. Dobij go. Jak go dobijesz, będziesz procent. Ale no, nie dobij go. On tam zginie. Skąd ja to wiedziałem? Bo jestem youtuberem. S. Dobra. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Biegniemy. Dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja się boję. Ja już się boję. Nawet, nawet jak jestem youtuberem, się boję. Dobra, mało się boję. Mało się tego boję. Obawiam się, że przegramy, bo jest mało miejsca, a... Ale ja mam dużo H P, to powinniśmy przegrać. <laughs> trzy plus. To jeszcze jedna gra, ostatnia gra. Ostatnia giera i dostaniemy sto... sto pieniążków. Zaczynamy gierę. Rozwalamy to. Ty jeszcze rozwalisz. Dobra, idź, że tam. Idź. <laughs> Ja nie mogłem celnąć, ale to śmieszne jest.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Kolejny prank. Co? What? A, bo... Dobra. To jest ta fajna postać. O no, ja uciekam, ja już się boję. O nie. Mam teraz niefajnie. Haha, pokonałem ich na hita. Jeden hit i ich nie ma.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Dobra. Jak teraz przegramy na trójeczce, to... O, wielkie starcie, bo to my już to wygraliśmy, wiadomo. To znaczy, że wygraliśmy w tym, że wiecie, że dostaniemy to cube, cubesiki.
Cubesy dla nas, nie dla was. Yeah, boy. Dun, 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 dun. Ty, będziemy otwierać megaboxa? Tak, będziemy otwierać mega... Jak nie, to nie. Ile mam cubesów? czterysta. czterdzieści dziewięć. Nie wiem, czy kupić ten gadżet, ale nie mam pieniędzy, to jak go mam kupić? Jest coś? Nie ma. Eee, ja tu sobie wpisuję kod. Damian, wpisz. Widzisz? Tak się to robi. I teraz prawdopodobnie jeszcze zostawię mu łapkę do góry, subskrypcję i dostanę kartę Google Play. Google Play. Dobra widzowie, na dzisiaj to będzie na tyle. Subskrybujcie kanał, łapkujcie. I to będzie na tyle. Pa, pa!